Gość Radia Republika.
Jest z nami pani poseł Anna Bryłka, eurodeputowana z Konfederacji. Witamy serdecznie panią poseł.
Dzień dobry panie, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Witamy serdecznie. Zaczniemy może od takiego pytania, co ma wspólnego historia z rynkiem spożywczym? Bo taka, taki był tytuł pani pracy magisterskiej, jak wyczytałam.
E, tak, <laughs> ale ja pisałam akurat y, trzy prace magisterskie,
Trzy.
Trzy.
A dlaczego trzy?
więc, <laughs> więc a akurat tak się złożyło i generalnie y, w przeciwieństwie chyba do większości młodych ludzi, y, ja się lubię generalnie uczyć i lubiłam się bardzo uczyć. Y, I prawdę powiedziawszy, jak już kończyłam studia, już kończyłam tą trzecią pracę magisterską i, i już trzeba było no, kończyć tą karierę akademicką, to było mi naprawdę szkoda, było mi naprawdę szkoda.
No i zaczęła pani karierę.
No i nie, no jeszcze, jeszcze wtedy nie było kariery politycznej, byłam zaangażowana już wtedy politycznie, ale potem się, potem się już zaczęła praca, inne obowiązki, więc,
To...
To tylko króciutko, jakie kierunki?
więc
Podsumując.
historia, prawo i stosunki międzynarodowe i, i tak to wyglądało.
Dziękuję bardzo.
Pani poseł, bo ja tak patrzę na, na terminarz tego, co nas czeka w związku z regulacjami unijnymi i to trzeba by pewnie już nie tylko trzy prace, ale z pięć prac magisterskich albo, albo nawet habilitacyjnych napisać, bo tak, od przyszłego, od połowy dwa tysiące dwudziestego szóstego pakt migracyjny, dwadzieścia siedem E T S drugi, nowy podatek, następnie dyrektywa E P D B, czyli konieczność ogacenia, ocieplenia całej, wszystkich budynków w Europie, zakaz sprzedaży nowych aut spalinowych, coraz ostrzejsze normy dotyczące rolnictwa, bo problemem jest to, że krowy emitują.
<laughs> Tak.
Pani, czy, czy, jak przeciętny Polak ma się w tym, czy w ogóle obywatel jednego z krajów Unii Europejskiej ma się w tym wszystkim zorientować i co z tego wszystkiego wynika?
Przeciętny obywatel nie jest w stanie się w tym w ogóle zorientować. Dlaczego tak uważam? Dlatego, że obserwując pracę części posłów w Parlamencie Europejskim, mam wrażenie, że również posłowie tych najważniejszych <laughs> obszarów legislacyjnych nie są w stanie objąć. Generalnie legislacji w Unii Europejskiej jest bardzo dużo. To, co pan wymienił przed momentem, to jest legislacja, która została przyjęta w poprzedniej kadencji Parlamentu Europejskiego i ona po prostu konsekwentnie teraz będzie wchodziła w życie, dlatego że nie ma żadnego kroku wstecz, jeśli chodzi o tą całą, całą politykę klimatyczną, bo tutaj pan redaktor wymienił generalnie.
Jak to, pani poseł? No przecież Rafał Trzaskowski nas zapewniał, że Zielony Ład nie istnieje.
Nie ma Zielonego Ładu.
No i to jest właśnie, to jest właśnie trochę e, mieszanie ludziom w głowach, dlatego że Europejski Zielony Ład cały czas obowiązuje, to znaczy Komisja Europejska, Unia Europejska nie wycofała się z żadnego z celów klimatycznych na rok dwa tysiące trzydziesty i na rok dwa tysiące pięćdziesiąty. Co więcej, w zeszłym tygodniu, jeszcze przed drugą turą wyborów prezydenckich w Polsce, Politico podało taką wewnętrzną informację, że Polska jest zwolennikiem, czyli rząd premiera Donalda Tuska jest zwolennikiem tego, żeby i będzie głosował za nowym celem klimatycznym na rok dwa tysiące czterdziesty, czyli ograniczenie emisji gazów cieplarnianych o dziewięćdziesiąt procent. I generalnie w Unii Europejskiej posłowie, z którymi my mamy kontakt, ja mam kontakt, generalnie są zgodni co do tego, że ta polityka klimatyczna jest radykalna. Oczywiście ja mam bardziej radykalne stanowisko, że, no, że w ogóle nie powinno być celów klimatycznych, że to jest absurd, co tutaj się w Unii Europejskiej wymyśla. Są inni posłowie bardziej <laughs> Zdro- zdrowym rozsądkiem.
Nie wiem, czy to jest radykalne, czy takie bardziej z-, zgodne ze zdrowym, zdrowym rozsądkiem, bo i, i, ja śpieszę od razu z pytaniem, bo można mieć różne tam idee, ale najpierw się trzeba zapytać może, ile to wszystko będzie kosztować, bo to po prostu są niesłychanie kosztowne zabawy.
No to jest właśnie, no to są właśnie, to są właśnie pytania, na które generalnie nikt nie chce udzielić odpowiedzi, bo ani Komisja Europejska nie ma podsumowanych tak kosztów, że ma zsumowane koszty wszystkich tych dyrektyw, a w Polsce polski rząd również nie przedstawił żadnej takiej prognozy, jak to mogłoby wyglądać. Owszem, takie prognozy zostały przygotowane przez poza, pozarządowe organizacje i no koszty samego E T S dwa, no przecież E T S dwa to jest za półtora roku, jeśli wejdzie zgodnie z planem, a wszystko wskazuje na to, że wejdzie w życie zgodnie z planem, no to jest wzrost ceny jednego litra oleju napędowego o pięćdziesiąt sześćdziesiąt groszy już od dwudziestego siódmego roku.
To przypomnijmy mechanizm tego podatku, bo to nasi słuchacze słyszą E T S dwa, to wszystko są jakieś takie tajem-,
Tak.
Skróty, no tak.
tajemnicze szyfry. I, i ile to nas będzie kosztować?
Tak, tak.
I, i, i jak, jak głęboko wydrenuje nasze portfele?
To ja może, no ja może wyjaśnię. E T S jeden już obowiązuje, to jest taki ten podatek zaszyty w cenie energii elektrycznej, którego państwo, którego, którego generalnie nikt nie widzi, a które muszą płacić elektrownie za to, że emitują, emitują gazy cieplarniane. No i ten oczywiście podatek jest zaszyty w cenie energii elektrycznej. I teraz E T S dwa polega na tym, że ten podatek klimatyczny zostanie rozszerzony na transport drogowy i na budownictwo, czyli właśnie na tradycyjne paliwo, którym tankujemy swoje pojazdy i na paliwa do ogrzewania budynków, paliwa kopalne, czyli jak ktoś ogrzewa swój budynek węglem, gazem ziemnym czy olejem opałowym, kupując teraz ten surowiec do ogrzania budynku, będzie płacił więcej, dlatego że dostawca tego, dostawca tego, tego węgla czy tego gazu ziemnego będzie musiał opłacić opłatę z tytułu emisji, emisji, emisji gazów cieplarnianych.
Hmm.
No i automatycznie ten koszt zostanie prze-, przerzucony na, na klienta końcowego, czyli na właściciela budynku.
Tak. Powiedziała, znaczy Adrian tak zapytał, jak się obywatel ma orientować, a może obywatel wcale się nie musi orientować, po prostu rząd go zorientuje i będzie na zasadach zakazów, nakazów i wyższych rachunków.
Obywatel to się zorientuje, jak będzie musiał do jaskini wrócić, zdaje się.
Tak, albo jak nie będzie mógł wjechać do Warszawy, żeby załatwić różnych spraw swoim samochodem, już to się przecież dzieje, ludzie gdzieś tam parkują pod, pod miastem, żeby móc wjechać, a ten sam człowiek, który rządzi Warszawą, zapewniał, że tego ładu nie ma. Teraz chcę przejść do kłamstwa. Pani zamieściła tutaj na, na X-ie taką informację, że posłowie K O kłamią i rzeczywiście wypunktowała pani z nazwiska, tutaj na czerwono podkreślone, kto głosował za tymi niekorzystnymi y, dla obywateli y, rozwiązaniami, czyli za wdrażaniem dyrektywy E T S. I tu mamy takie nazwiska, proszę państwa, jak na przykład o Adamowicz, Buzek, Arłukowicz, Lewandowski, Hibner i tak dalej. Czy oni, ci posłowie, się jakoś z tego tłumaczą? Czy jak pani ich spotyka tam gdzieś i rozmawiacie o sprawach obywateli polskich, to czy oni jakoś to tłumaczą, jaki jest ich cel działania?
Przede wszystkim no duża te, część tych posłów, tych, tych nazwisk, czy może nie duża część, ale część tych nazwisk już posłami nie jest, <laughs> bo, bo, bo tak się pewnie, tak się pewnie ułożyło, bo to jest głosowanie z poprzedniej kadencji.
Tak. No,
Ja tutaj akurat posłowi Jońskiemu wy-, wytknęłam kłamstwo, dlatego że on powiedział, że nigdy politycy Koalicji Obywatelskiej nie popierali E T S dwa. No popierali E T S dwa i to, i to głosowanie <laughs> dokładnie o tym świadczy.
tak.
To, że to są teraz inni posłowie niż ci, którzy weszli do Parlamentu Europejskiego w dwudziestym czwartym roku, no to niczego generalnie nie zmienia. Ja powiem szczerze, że moim zdaniem duża część posłów, która głosowała w zeszłej kadencji, do końca nie wiedziała, nad czym głosuje. I to wychodzi w wielu wywiadach, to wychodzi w wielu takich dyskusjach. Ja pamiętam taki wywiad, w którym jeden z posłów powiedział, że jak oni chcą zmieniać dyrektywę budynkową, tą dyrektywę E P B D. On powiedział, no będziemy likwidować, poda-, będziemy, chcemy, chcemy usunąć z tego E T S dwa. No kiedy to są dwie <laughs> niezależne od siebie dyrektywy, więc widać, że tam generalnie nie ma pojęcia, co skąd się bierze.
To, a to, to pani poseł, to ja od razu poproszę o, o to, żeby przybliżyć tę te, te dyrektywę, i, no, bo, bo to jest generalnie fajny pomysł, tak?
Mhm.
Jak się chce ocieplić budynek, nie? Chałupkę, ba, ba, brzmi to fajnie, że jak się ociepli, no to będziemy mniej płacić za ogrzewanie. No tyle, że tak ta dyrektywa wymusza ocieplenie całej Europy naraz. No i ktoś to policzył, ile, ile trzeba do tego
To jest...
Chiny będą zadowolone, bo będą musiały produkować.
betonu, ile trzeba materiału, ile trzeba fachowców do tych, do, do, to jest pomysł no, z serii jakichś faraońskich. Nie, nie wiem, jak to w ogóle nazwać.
No, generalnie, o, owszem, zamysł i pomysł tego, żeby ocieplać budynki, żeby zmniejszać emisyjność w budownictwie, żeby właśnie mniej płacić za energię, nie tracić tego ciepła, no to wszystko, wszystko oczywiście bardzo fajnie brzmi. I oczywiście politycy koalicji rządzącej będą mówić, że będą tutaj, za wszystko zapłaci państwo, za wszystko zapłaci rząd, tylko do końca tak nie wygląda, bo to są gigantyczne koszty, tam się To, to, to się mówi nie, nawet nie w kwestiach miliardów złotych, tylko nawet bilionów złotych, dlatego że, że to są, że to są kwoty, jak sumuje się te wszystkie koszty, no to są gigantyczne kwoty. Tych pieniędzy nie ma.
Ale to przecież, no ale to wiadomo, że budżet tego nie udźwignie. No się państwo zawali pod
Oczywiście, że nie
Ale oprócz budżetu to jeszcze trzeba mieć możliwości wykonania takich
ocieplaniem. Fina- fizyczne.
logistycznie, tak.
fizycznie, tak.
Czyli do czego to prowadzi?
No,
No bo musi być jakiś chyba ukryty cel, skoro my to rozumiemy, no to ci, którzy tworzą tę ustawę także. Dlaczego jest taka
no generalnie powiem szczerze, ja nie chcę wchodzić w żadne tam teorie spiskowe, tak? Natomiast my używaliśmy pewnego sformułowania, że dla wielu osób przepisy, które są wpisane w dyrektywie budynkowej, będą oznaczały w perspektywie wywłaszczenie. Dlaczego? Dlatego, że ta dyrektywa wprowadza coś takiego jak paszport budynkowy, klasy efektywności energetycznej, tak jak mamy w, w sprzęcie A G D, klasy A i tak dalej.
paszport budynkowy?
Dokładnie tak. Tak samo będzie w budynkach. To znaczy każdy budynek będzie miał swoją klasę efektywności energetycznej i właściciel budynku będzie zobowiązany do tego, żeby przejść do klasy wyżej. To znaczy e, przyjdzie tam jakiś urzędnik, powie, no to musi pan teraz wymienić okna, czy tam, e, czy coś innego zrobić, czy wymienić źródło ciepła w tym budynku, żeby ten budynek przeszedł z klasy powiedzmy G do, do klasy tam wyżej. E, no i okazuje się, że na przykład jak kogoś nie stać, no to coś takiego można zastosować jak na przykład odwrócona hipoteka.
A.
Okej, zrobimy ten remont, no ale już, ale się pozbywamy trochę własności, nie? Więc ja sobie jestem w stanie wyobrazić, że to może w takiej formie wyglądać. Natomiast wiemy, jak wygląda implementacja tej dyrektywy w państwach Europy Zachodniej. I na przykład już we Francji są takie przepisy, które prowadzą do tego, że nie można z określoną klasą efektywności energetycznej wynająć budynku, wynająć mieszkania na przykład.
Hmm.
Więc no to jest gigantyczne ograniczenie prawa własności. To znaczy mam budynek, mogę, tak, mam budynek, mam, mogę sobie mieszkać jak chcę, żeby mi było zimno, to, to i mam nieszczelne okna, no to okej.
Tak. I wolności do zarządzania.
Tylko dla wielu osób to nie jest kwestia tego, że, że to jest kwestia wyboru. Nie, wielu osób po prostu nie stać na to, żeby ocieplić budynek, wymienić okna i tak dalej.
No a do kogo trafią te, te opuszczone budynki, skoro Europa się wyludnia?
Zwłaszcza osób starszych.
Jak pani myśli?
Oj, <laughs> nie chcę, nie chcę nawet myśleć. Nie chcę nawet myśleć. Mam nadzieję, że nie popełnimy tutaj tych
No bo
W Rosji Sowieckiej, w Rosji Sowieckiej były paszporty wewnętrzne tak zwane, czyli żeby pojechać z Moskwy do Leningradu trzeba było mieć paszport, ale już paszportów dla budynków nie wymyślili,
błędów, które popełniła.
no, idziemy.
powiem szczerze, to, to jest coś
Ale panie redaktorze, paszport
Szkoła frankfurcka w
nowego.
budynku, paszport budynkowy to jest jedna rzecz.
natarciu.
Przecież jest paszport pojazdów, który mówi o tym, to jest inną dyrekty-, innym rozporządzeniem wprowadzonym. To jest dopiero
Jaki pani widzi sposób, żeby to zatrzymać? Bo same protesty widać nie wystarczają, zapewnienia polityków także nie. Skoro inaczej mówią w, tutaj w kraju, a inaczej głosują tam.
Dokładnie. Znaczy, moim zdaniem coś się już w Parlamencie Europejskim zmieniło. To znaczy sam fakt, że bardzo drastycznie zmniejszyła się reprezentacja zielonych w Parlamencie Europejskim i bardzo mocno zmniejszyła się reprezentacja partii prawicowych w Parlamencie Europejskim, to jest drobna zmiana na skrzydłach Parlamentu Europejskiego w kierunku, w kierunku prawicowym.
To nie jest tak, że ta zmiana zajdzie bardzo, bardzo szybko, bo po pierwsze ludzie są zmanipulowani, po drugie nie ma świadomości społecznej, dopóki te koszty nie zostaną przeniesione bezpośrednio na gospodarstwa domowe i bezpośrednio na, na obywateli, chociaż w tym przypadku Polski, no to to jest bardzo mało odczuwalne. Problem jest jeszcze innej natury, że bardzo trudno jest też Polakom wytłumaczyć, że duża część kosztów, które już teraz dzisiaj ponoszą i będą ponosić, wynikają bezpośrednio z implementacji unijnego prawa. Że to wszystko się bierze z głosowań właśnie w Parlamencie Europejskim, z głosowań na Radzie Unii Europejskiej, że to ma, że to będzie miało bezpośredni wpływ tutaj na życie, na życie Polaków w Polsce.
No ale, ale widzi pani, to nie...
I to jest, to jest też trudne, połączenie tych kropek, tak?
Przepraszam.
Skąd coś się bierze.
Bo, bo chyba też jest tak, że, że trudno się współpracuje partiom prawicowym.
Także
To widać zarówno w Parlamencie Europejskim, gdzie nie udało się stworzyć jednego, jednego frontu. No i, i u nas też się nie bardzo udaje, nawet w sprawie rządu technicznego, czyli odwołania tego, tego bardzo niedobrego rządu Donalda Tuska.
no tak, ale na ten
Przynajmniej z próby, tak?
tak, no ale na ten mom- <laughs> na ten moment po prostu większość w Sejmie jest jasna, to znaczy e, za bardzo nie ma e, zbyt wielu prawicowych, znaczy nie ma zbyt wielu prawicowych posłów, z których udałoby się tą, ten, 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 e, tą, tą większość w Sejmie zmienić. Po prostu tak to, tak to wygląda. To się może...
Pani europoseł, mamy taki, mamy tutaj taki pomysł od rana, spontaniczny, że może należałoby zorganizować taką ucztę zwycięzców, czyli po prostu nieformalne spotkanie tych partii opozycyjnych, które, które mają pewien, powiedzmy, wspólny rdzeń światopoglądowy. No i tak myślę, pani się zajmowała żywnością. Co by na takiej uczcie zwycięzców można było podać, co jest jeszcze, co jest jeszcze w naszych kompetencjach, a co nie będziemy musieli importować z Mercosuru na przykład.
Ojejku, ja jestem generalnie fanką tatara, więc ja bym chętnie za, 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 za...
A o, tatar dobry, mięso na siłę do, do walki.
Tak, tak. A po drugie w tym akurat w czym Polska jest tutaj super czempionem, czyli przede wszystkim właśnie mięso drobiowe, jajka, przemysł cały rolno-spożywczy, mleczarski, nabiał. Wołowina też, Polska jest ważnym eksporterem wołowiny w Unii Europejskiej. Naprawdę w rolnictwie mamy specjalizacje, w których, w których wysoko stoimy, jesteśmy cenieni na świecie. No i dobrze byłoby tą, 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 tą dobrą pozycję utrzymać, natomiast tak jak pani redaktor wspomniała, no, wisi nad nami umowa z Mercosurem, wisi nad nami Ukraina i import artykułów rolno-spożywczych z tych kierunków. No mam nadzieję, że tutaj pan prezydent dotrzyma obietnic z kampanii prezydenckiej i będzie tym, tą siłą presji na, na rząd, żeby po pierwsze zbudować mniejszość blokującą w sprawie, w sprawie Mercosuru, umowy handlowej z Mercosurem, a po drugie no, będzie tutaj bronił polskiego rynku rolnego przed importem z Ukrainy, więc mam nadzieję, że tutaj, że, że tutaj Ta presja, przynajmniej presja z Pałacu Prezydenckiego na rząd będzie.
No dobrze by było, żeby była również wspólna presja stronnictw opozycyjnych, a teraz wydaje się, że największym problemem jest to, kto się z kim i gdzie spotka.
Owszem, owszem, problem jest inny.
Bo chyba mamy ważniejsze problemy. No jakoś się gdzieś można spotkać, choćby na tej uczcie zwycięzców, tak.
Tak jest. Ja się mogę podjąć organizacji takiej taj, tajne przez poufne. Troszkę żartujemy, ale troszkę myślę, że nie, żeby już zejść z tego, z tego pola bitewnego, politycznego i naprawdę zrobić normalną przestrzeń do tego, żeby rozmawiać o jedzeniu, o ocieplaniu, o zasobności Polaków. No jeżeli tyle tych tematów się tutaj gromadzi jak czarne chmury z nad tego, z nad tej Europy, no to my musimy to rozbić.
A myśmy i tak niektóre tylko poruszyłem.
Dokładnie, tylko niektóre, to znaczy naprawdę, naprawdę ogrom, ogrom przepisów.
No to właśnie, no to Adrian zapytał, gdzie się można spotkać. Jak pani myśli? Jak to zrobić? Nie, no jak, bo trzeba przejść do konkretów. No jeżeli tutaj silni mężczyźni się nie mogą dogadać, rozumiem ambicje, no to może kobiety coś tutaj pomogą, przygotują jakieś takie specjalne, dobre, bezpieczne miejsce.
Spodziewam się, że, spodziewam się, że, że akurat my jesteśmy na pewno zawsze otwarci na, na debatę, na, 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 na rozmowę, także, także tutaj na pewno z naszej strony jest, jest pełna otwartość na to, żeby, żeby rozmawiać, dyskutować, spierać się też, dlatego że owszem, pewnie jest, jest dużo zgodności między nami, natomiast jest, jest też, jest też dużo, dużo tematów, które nas dzieli, tak, na, na, i nawet na prawicy, tak.
A, a jest taka realność, że, że uda się no, za dwa lata, w perspektywie maksimum za dwa i pół roku powinny się odbyć w Polsce wybory parlamentarne i teoretycznie jest to okazja do zmiany rządu. Czy uda się stworzyć rząd patriotyczny, zachowując, bo to jest trudna sprawa, żeby zachować odrębności, a jednocześnie się dogadać, mówiąc krótko, bo jeżeli się stronnictwa patriotyczne nie dogadają, no to będzie rządził Donald Tusk.
No, oczywiście, że jest taka szansa, że jest taka nadzieja. My jesteśmy akurat w dużo trudniejszej pozycji politycznej. Mówię o mojej partii Konfederacja, dlatego że cały czas jesteśmy partią, która no, utrwala swoją pozycję na polskiej scenie politycznej. Na pewno dla nas był giga-, było gigantycznym sukcesem osiągnięcie dwunastoprocentowego wyniku w wyborach do Parlamentu Europejskiego i teraz bardzo dużym sukcesem było dla nas, był dla nas wynik Sławomira Mentzena w wyborach prezydenckich. I naszym celem na dwudziesty siódmy rok jest wprowadzenie jak największej reprezentacji do polskiego Sejmu, właśnie, żeby być solidnym partnerem w rządzie patriotycznym.
Pani poseł, bo, bo co prawda Grzegorz Braun już tworzy własne stronnictwo, no ale ta, po, po rezultatem wyborów jest no między innymi to, że, że Grzegorz Braun ma otrzymać zarzuty.
Solidnym i niezależnym. <laughs>
karne. Jak pani poseł to, to skomentuje i w ogóle tę aktywność ostatnią, bo to zdaje się fala jakichś, jakichś aresztowań po wyborach. Po, po, aresztowania powyborcze mamy taki, <laughs> taki termin.
Po wyborczej. Jak rozumiem teraz, to, to uchylenie immunitetu i ten wniosek, który wpłynął do Parlamentu Europejskiego, ma dotyczyć interwencji poselskiej w, w, w szpitalu w Oleśnicy. No, ja powiem szczerze, że no właśnie po to jest mandat posła, po to jest immunitet, żeby swoje obowiązki poselskie wypełniać i, i pan poseł i posłowie, którzy odwiedzili wtedy szpital w Oleśnicy, mieli prawo ten szpital odwiedzić, mieli prawo uzyskać informację, co się wydarzyło i, i no, <laughs> no niestety, tak, to mam nadzieję, że, że tutaj
Kto go może powstrzymać? Kto może naszego ministra powstrzymać?
Zwłaszcza jak Roman Giertych zostanie ministrem.
tylko, tylko wyborcy, tylko wyborcy, tylko wyborcy.
Ale zdaje się, że pan minister myśli, że właśnie wyborcy tego chcą, że jeszcze było za mało, jeszcze pale należałoby wprowadzić do przestrzeni publicznej i publicznie tutaj y, szykanować ludzi.
Pale w sensie na, nabijania na pal, tak?
W sensie takim, przepraszam, tak, tak, no takim makabrycznym mi się skojarzenie zrobiło, no ale tego, to stosowali Rzymianie, prawda, całe drogi.
Czy...
A więc to...
Czy to pokazuje, to pokazuje, że koalicja rządząca niczego się nie nauczyła. To znaczy, to są ludzie zupełnie oderwani od rzeczywistości, rzeczywistości Polaków.
No ale, ale pan premier Tusk nadal ma władzę. Przepraszam.
Cały czas ma władzę, ale to, to, to nie jest tak, że ta władza, ta władza już zaczęła mu się wymykać powoli z rąk i już to widać w tych wzajemnych oskarżeniach ze strony koalicjantów, ze strony własnych przecież też posłów. Natomiast no, mamy, <laughs> mamy dwa lata na to, żeby po prostu Polaków przekonać do tego, żeby, żeby Donalda Tuska od władzy po prostu odsunąć.
To jeszcze zapytam o relację z prezydentem nowo wybranym, doktorem Karolem Nawrockim, bo już widać, że Donald Tusk ostrze swojego ataku będzie kierował właśnie przeciwko prezydentowi. Tak było zresztą w wypadku świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego. No, to, to jest również sukces Konfederacji, że Karol Nawrocki został, został wybrany. Czy Konfederacja będzie bronić pana prezydenta?
Po pierwsze, no, pan premier bardzo źle się zachował, nie składając w ogóle gratulacji prezydentowi elektowi Karolowi Nawrockiemu. To jest po prostu brak szacunku dla urzędu, który, który prezydent elekt będzie sprawował przez najbliższe pięć lat. I Donald Tusk popełnił ten sam błąd, który popełnił w stosunku do Donalda Trumpa właśnie w kampanii wyborczej, to znaczy nazywając go agentem, agentem K G B. To samo zrobił, nazywając, obrażając Karola Nawrockiego, nie wierząc po prostu, że zarówno Donald Trump, jak i Karol Nawrocki <laughs> mogą zostać, mogą zostać prezydentami. No i dzisiaj zostaje w dość takiej trudnej sytuacji, bo po pierwsze polski rząd nie ma żadnych kontaktów z, z administracją Donalda Trumpa i wygląda na to, że będzie miał bardzo szorstkie relacje z, z, z nowym prezydentem. I niestety no, ten, ten, to orędzie poniedziałkowe pokazało, że tutaj nie ma żadnego szacunku i nie ma żadnego uznania. Może się pan premier nie zgadzać z panem prezydentem, natomiast to jest po prostu elementarne okazanie szacunku, nawet nie dla Karola Nawrockiego, tylko po prostu dla urzędu przez niego sprawowanego. Więc, więc tam, gdzie...
I chyba dla wyborców.
I przede wszystkim dla wyborców, i przede wszystkim dla wyborców.
Bardzo dziękujemy. Miejmy nadzieję, że ta sytuacja jednak znajdzie jakieś eleganckie zakończenie i rozwiązanie, bo przecież nie chcemy żyć w takim kraju, gdzie wszyscy się ze wszystkimi kłócą i sami też ulegamy tym wojennym emocjom. A chodzi o to, żeby budować Polskę.
Pani poseł Anna Bryłka, eurodeputowana z Konfederacji.
Europoseł, tak.
Dziękujemy serdecznie za
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
obecność na naszej antenie.
Dziękuję bardzo.
Jak dojdzie do tej uczty zwycięzców, to mam nadzieję, że pani też na niej <laughs> będzie. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego. Dobrego dnia.
Gość Radia Republika.